Cześć, witam serdecznie w nowym roku. Jestem przed centrum handlowym, idę kupić dzieciom sanki, a przy okazji jest tu kilka sklepów, które interesują mnie. No i pewnie też moje dzieci, ale dzisiaj jestem sam, więc lecimy na pierwszy hunting w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, w którym oczywiście życzę Wam wszystkiego dobrego, udanych polowań i wszystkiego co najlepsze. A teraz lecimy na polowanie Hot Wheelsów. I nie tylko. No nic nie było, jakieś stare, tylko pojedyncze sztuki.
No i jesteśmy po tych takich szybkich zakupach. No i co? Mm, te dwie rzeczy udało się zakupić. Mamy tutaj bardzo ładnego Taycana oraz Mystery Model z, już Wam pokazuję, z jedyneczką. O, tu jest w sklepie mocno sklejone, nie szło tego pokazać. Oraz z poprzednich zakupów te trzy modele również lecą do otwarcia, dlatego w związku z tym, że zakupy nie za wielkie, to otwarcie chociaż będzie troszeczkę bardziej e, przyjemne. Więc przechodzimy do otwierania. Zaczniemy sobie może od tego Mystery Models. O, wypadła nam karteczka. Jedyneczka McLaren P jeden. Tak mi się wydawało. Zobaczmy. O, to jeszcze kolorowanka. I to jest ten dokładnie model. No i zobaczmy z bliska. O, bardzo ładny.
O, całkiem ten środek widać. Ciekawe koła, te pięcioramienne z rancikiem złotym. Kolor to nawet nie wiem, czy nie jest ten sam, który w mainie występował. No, nie mogłem złapać ostrości, ale już, już się udało tutaj wszystko wyregulować. Więc co, no bardzo ładna kalkomania, bardzo ładny lakier. Mystery Models jak najbardziej się udał. No to teraz może na tapetę weźmy Volkswagena T trzy Custom. Udało mi się go dwa razy znaleźć, więc jeden leci do otwarcia. Dzisiaj bez noży, nie będę szukał. O, i mamy tutaj oto takiego trochę kosmicznego, ale trochę zrobionego na prawdziwym samochodzie Hot Wheelsa. Nie wiem, czy coś takiego by przeszło w realnym trybie jazdy, ale trzeba przyznać, że wygląda on bardzo ciekawie i z tego co wiem, jest bardzo mocno właśnie jeszcze bardziej customowany przez, y, osoby, które no, robią to naprawdę dobrze. No i przechodzimy do samochodów Porsche. Pierwszy to mamy z Matchboxa Porsche Macan z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i po wyciągnięciu prezentuje on nam się następująco. No Matchbox nas już przyzwyczaił do tego, że faktycznie za kwotę nawet pięć złotych w Action dostajemy bardzo ładnie wykonany model, który ma, ma znaczek, ma lampy, ma ładne koła. Mamy z tyłu pełne oświetlenie. Nawet gdzieś tutaj by nam się chciał przebijać lekko wydech. No środek też jest całkiem, całkiem. Widzimy ładne fotele kubełkowe. Więc, y, mamy lusterka, więc mamy naprawdę bardzo ładne modele z tego Matchboxa. Dlatego kolejny trafia tutaj do kolekcji jako luzak.
No i kolejnym zawodnikiem dzisiaj to jest Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy w pięknym, takim perłowym kolorze. Udało mi się znaleźć takie dwa. Jeden poleciał już do brata. I patrzcie, mamy bardzo ładną rejestrację, mamy znaczek, mamy bardzo ładne lampy, mamy bardzo ładną lotkę. No i ponownie przód pełny, środeczek również. Mamy z tyłu nawet o, widoczną, widoczny rollbar. Także matchboxik za parę złotych prezentuje się naprawdę świetnie. Wrzućmy sobie jeszcze ją na tackę. No i moi drodzy, zostało nam tutaj coś najdroższego, ale też powinno być to najładniejsze, aczkolwiek pewnie nie będzie odchodził jakoś bardzo od tych matchboxów w tych zwykłych blistrach, ale mamy tutaj pięknego Taycana G T S Sport Turismo w bardzo takim piankowym tutaj opakowaniu. O, dociśnijmy go z tej strony i spójrzmy na to cudo. U, piękny. Bardzo ładny. I on ma też oczywiście tutaj otwierane drzwi, dlatego środek pewnie też. No, kierownica taka pełna, ale mamy, mamy fotele, mamy ten tunel środkowy zachowany. No i tak się prezentuje cała piątka. Mamy Volkswagena T trzy Custom, mamy Macana, mamy McLarena P jeden dziewięćset jedenaście G T trzy oraz Porsche Taycan G T S Gran Turismo. No i trzeba przyznać, że cała piątka, jak i przód, tak i tył, naprawdę świetnie wyglądają.
No i to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Ja udaję się w tym momencie do montowania tego oto materiału, który pewnie zobaczycie we wtorek albo w środę. No i co, jeżeli się podobało, łapeczka w górę, zostawcie komentarz, co Wy w tym roku już upolowaliście. Wiem, że w Pepco pojawił się case C, więc na pewno też zawitam do tego, co mam najbliżej, bo też już dawno tam dostawy nie było, więc na pewno będę też na ten case C polował. Tam jest Mercedes pięćset, jest Porszawka dziewięćset jedenaście, także na pewno, na pewno będzie się tutaj polowanie w najbliższych dniach odbywać. No i co? Dzięki jeszcze raz i zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się i cześć!